Na scenę wchodzi już kolejny prelegent, Andrzej Małek z Częstochowy, który zajmuje się niezwykłą sprawą, bo to jest terapia wodorem. Wodór, jak widać, pewnie się dzisiaj dowiemy, można na różny sposób dostarczać do organizmu. I będzie dzisiaj na ten temat. Andrzej Małek był zresztą w zeszłym roku już na Ladodei, teraz będzie kontynuował w zasadzie to zeszłoroczne spotkanie i będzie też towarzyszyć.
Córka Karolina Wosik. Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Wielkie brawa. Zostawiam tutaj prelegentów.
Proszę Państwa, ja chciałem nawiązać do zeszłorocznej Ladodei, jaka była pod Polanicą. Tam mi zezwolono nie do końca <laughs> skończyć temat, bo pół godziny się okazało za mało. I po prostu ten wykład chciałem tutaj po prostu rozwinąć o tamto brakujące, które wtedy zacząłem. Proszę Państwa, zajmujemy się wodorem, ale w tej chwili to chciałbym powiedzieć o najnowszych naszych osiągnięciach, naszych wynalazkach, naszych dodatkach, naszych akcesoriach do podstawowego naszego generatora wodoru, zestawu wodorowego, który produkuje ten wodór HHO. I od tego bym właśnie teraz zaczął. Proszę Państwa, które nam poszerzają możliwość oddziaływania i neutralizowania różnych chorób. I zaraz to będziemy omawiać. Proszę Państwa, okulary wodorowe. Co to są? To zakładamy okulary i w tą przestrzeń okularów, które są zamknięte, pompujemy wodór. Wodór, który ma wpływ na całą gałkę oczną, na całe otoczenie i na krew, która dobiega poprzez żyłki, które mogą być przytkane, zatkane. Są to złogi, zatory, które występują u nas i wodór nam to potrafi udrożnić. Czyli jak jest żyłka nieudrożniona i coraz bardziej się zamula, będziemy tracić wzrok. Po to jest właśnie ta terapia, która temu zapobiega. Jaka jest jeszcze możliwość Ingerencji poprzez ten wodór jest cała gałka oczna pod wpływem wodoru, który nam poprawia siatkówkę, poprawia nam wewnętrzną sprawę oka. I co? Są dwoje okularów. Jedne są małe, drugie są o tyle większe, że sięgają nawet o zatoki, czyli możemy wpłynąć też na zatoki, które no każdy wie, co one nam mogą zrobić. Następna sprawa to jest dysk wodorowy. Proszę Państwa, dysk wodorowy, co to jest? To jest kółko grubości gdzieś około 2 cm, jednostronne, które jest połączenie z moim urządzeniem. I co? Poprzez ten dysk, którym jesteśmy dysponentem wodoru w ręku, możemy tym dyskiem przykładać sobie, gdzie tylko nam jest potrzeba. Ale tutaj zawalczyłem o kobiety w pierwszej kolejności i o mężczyzn. Chodzi o to, że jeśli kobieta ma guza lub raka piersi, ten dysk wkłada sobie za stanik i to tylko tyle. Proszę Państwa, cała pierś kobiety jest pod wpływem wodoru. Eliminujemy guza lub raka piersi. Oczywiście, że to, co ja teraz mówię, jest też współudziałem wdychania i picia wody wodorowej. Proszę Państwa, tym dyskiem możemy też neutralizować rak prostaty, rak, który no, u mężczyzn jest no, bardzo dużym zagrożeniem. I moi Państwo, ja jestem tego dowodem, bo na sobie to właśnie sprawdziłem i daje efekt. Każdy mężczyzna wie, że no, kiedyś go to może dopaść, ale już poprzez to, co ja w tej chwili mówię, może się już do tego przygotować. Proszę Państwa, problemy z zaciskaniem przewodu moczowego przez gruczoł krokowy, to było w pierwszej kolejności wyeliminowane. No i następna sprawa, żeby być pewny, że nie ma komórek rakowych, no to zrobiłem badania. No i moi Państwo, jeśli ktoś jest w temacie, no to mnie wyszło 0,74 PSA. To ktoś, kto orientuje się, co to znaczy, że u mnie nie ma żadnych komórek rakowych, a poziom komórek rakowych może sięgać bardzo wysoko, no i to już jest bardzo groźne. Następna sprawa, ten dyskiem możemy jeszcze sobie przykładać do ucha, do głowy, do zębów, gdyż mamy wtedy ingerencję wodoru w te nasze zapalne miejsca.
To jest dysk wodorowy. Następna sprawa są tak zwane dousznice. Co to są? To są takie wkłady do uszu, w których wodór ingeruje w wewnętrzną sprawę ucha. I w tej chwili mamy dziewczynę około 25 lat, co nie słyszała na ucho. Przyjechał jej narzeczony, mówi o tym przypadku. Ja mówię, no mam taki wynalazek, ale jeszcze go nie sprawdziłem. No i mówi, że go bierze. Moi państwo przyjechali za 2 miesiące oboje i się okazało, że dziewczyna już słyszy. Ale po pewnym czasie się też okazało, że to nie był koniec już tego sukcesu. Się okazało, że była u lekarza i lekarz twierdził, że jest bardzo poważna infekcja. Infekcja na tyle, że groziła jej poważna operacja, łącznie z wierceniem i wycinaniem. Już nie chcę ingerować czego. Po prostu groziło to dość poważnie. Moi państwo, i ten lekarz mówi, nie wiem, co państwo robicie, co stosujecie, ale stosujcie to nadal, gdyż cała choroba wycofała się już 60%. Jest to nagrane na mojej stronie właśnie tego pana, który o tym mówił. Moi państwo, co jeszcze? Wymyśliłem jeszcze pianę wodorową na stopę cukrzycową. Stopa cukrzycowa występuje w większości między kolanem a kostką. Noga spuchnięta jak balon, granatowo-czerwona, no i rana, która się nie goi od 4 do 5 miesięcy i nie ma powodu, żeby się coś zmieniło. No i mamy już takie dwie osoby, które tą pianą żeśmy uratowali. To się po prostu nogę wkłada w taki rękaw i tam pompujemy wodór do wewnątrz. 4-5 sesji takich godzinnych i następna, ostatnia sesja tylko samego wodoru i moi państwo po temacie, czyli wszystko się wycofało. Ja bym miał na razie może tyle, dalej bym poprosił Karolinkę o temat, który przygotowała.
A ja bym tutaj dodała, że te akcesoria jak najbardziej, ale wdychanie również jest tutaj ważne i picie wody wodorowej. Nasze urządzenie to właśnie robi, czyli przede wszystkim wdychanie, picie wody, no i tutaj czytam, jeżeli są jakieś schorzenia dotyczą, nie wiem, czy zwyrodnienie stawu, to można tutaj zastosować jeszcze inne rzeczy. A ja chciałam jeszcze taką rzecz powiedzieć, że badania nad wodorem zaczęły się w 2007 roku i zauważył terapeutyczne działanie wodoru Naukowiec Japończyk Ota, doktor Ota. I tak zainteresowało to grono badaczy, że została założona organizacja, nazywa się Molecular Hydrogen Institute. Jest to organizacja non-profit z wiodącymi badaczami wodoru, którzy współpracują z uniwersytetami i instytucjami na całym świecie w zakresie badań podstawowych, zwierzęcych i klinicznych. Można znaleźć artykuły, jest ich ponad 700, które pokazują wyniki, że wodór potrafi pomóc w 170 modelach chorób, a lista dalej rośnie, bo badania są cały czas wykonywane. I najnowsze badanie, które bardzo dające nadzieję, to może przedstawię 72-latka, to akurat było w Japonii, z rakiem pęcherzyka żółciowego. Została potraktowana standardowymi procesami, czyli podano jej chemioterapię, która niestety nie zdołała pokonać tej choroby, a dodatkowo rozwinęły się przerzuty do węzłów chłonnych, guzy dwunastnicy i guzy pęcherzyka żółciowego. Zaproponowano jej kolejną chemioterapię, którą absolutnie odrzuciła, ale tam w Japonii zaproponowano jej inhalację wodorem, bo tam już to jest dostępne. I proszę Państwa, po 3 miesiącach wodorowania się, czyli wdychania wodoru, to był akurat wodór i tlen, przez 6 do 9 godzin dziennie, po 3 miesiącach komórki rakowe, guzy zaczęły się zmniejszać, a poziom limfocytów i markerów nowotworowych wróciły do normy. Jeszcze jedna rzecz w Japonii, no wiadomo, Japonia jest bardziej otwarta na takie niestandardowe może leczenie. W 2016 roku rząd Japonii zatwierdził inhalację wodorem, w ogóle terapię wodorem jako medycynę zaawansowaną i dzięki temu można było przeprowadzić badanie kliniczne na 360 pacjentach, którzy byli po zatrzymaniu krążenia i niedotlenieniu mózgu. I jaki był wynik? Wynik był taki, że nie tylko wodór zmniejszył postęp upośledzenia funkcji poznawczych, ale poprawił ogólny stan pacjenta. Także jest to bardzo, wydaje mi się, fajna informacja dla takich osób, które są po zatrzymaniu akcji serca i po zawałach.
I co jeszcze? No może chyba tyle.
No ja bym jeszcze może coś dopowiedział tak bliżej nas. No taka najgorsza choroba, jaką żeśmy się zmierzyli, to jest stwardnienie zanikowe boczne. Moi Państwo, to jest bardzo poważna choroba. To jest człowiek, który siedzi w wózku inwalidzkim i jest uwięziony w własnym ciele. Nie wykonuje żadnych ruchów. To jest układ nerwowy, który został zaatakowany. I moi Państwo, po takiej kuracji wodorem, po 4 miesiącach, on siedząc na wózku inwalidzkim podnosi się na łokciach. Po 4 miesiącach sam się podnosi na łokciach. Po następnych 4 miesiącach żona go stawia na nogi i on idzie 4 kroki. Moi Państwo, i po następnych 4 on idzie sam do ubikacji. Nie ma alternatywy podobnej do tej. Nie ma i na razie się nie zanosi, żeby była. To jest coś fantastycznego. A człowiek ma 35 lat, był normalnie sprawną osobą, jeździł na rowerze, jeździł na nartach, był normalnym człowiekiem. Ale po takim stresie, który go dopadł, właśnie stres jest rzeczą straszną. I także też przestrzegam wszystkich, moi Państwo, stres wam wyłącza układ odpornościowy. Tak jakbyście z kontaktu wyciągli kuchenkę czy cokolwiek, to to samo się robi z układem odpornościowym. Jesteśmy bezbronni. Atakuje nas wszystko. Łącznie z takimi właśnie chorobami, jak to atakuje układ nerwowy. I wodór potrafi układ nerwowy zregenerować. To jest następny atut wodoru, jest regeneracja tkanek. Moi Państwo, ja jestem tego dowodem, bo mnie wodór zregenerował dyski, można powiedzieć, które no, nie pozwalały mi się poruszać, bo jak nie mamy dysku, to kręgi latają we wszystkie strony. Jakikolwiek ruch zrobimy, to jest ból. No i ja po miesiącu takiej intensywnej pracy nad wodorem, no właśnie o wdychaniu mówię i o piciu, no już zauważyłem różnicę, no i w tej chwili to już nie mam żadnych problemów. Nie ma problemów ze strzelającymi kolanami, nie ma problemów z dyskiem. No i się okazuje, że Nie tylko regeneracja tkanki łącznej, nie? Co jest właśnie chrząstką stawową, ale także tkanka płucna, która covidowo też były osoby i jak miały wodór, bo nie wszyscy to miały i się okazało, że 4 dni i po ataku covida na płuca. I zostało to wyeliminowane. Karolinka, coś jeszcze?
Tak, ja jeszcze bym tutaj dopowiedziała, że terapia wodorem nie tylko jest dla osób, które zmagają się z chorobami. Przede wszystkim to też jest dla osób, które chcą zabezpieczyć się przed na przykład promieniowaniem rentgenowskim, bo było takie badanie zrobione i były myszy w środowisku wodorowym i myszy, które nie były w środowisku wodorowym. I zaczęli je naświetlać promieniami rentgenowskimi i okazało się, że myszy, które były w środowisku wodorowym, nie miały znikome zmiany w mózgu, a myszy, które nie były w środowisku wodorowym, no niestety miały dosyć obszerne uszkodzenia. Dla sportowców przed treningiem mamy lepszą wydolność. Może to każdy sprawdzić, kto uprawia sport, zachęcam. Po 40 minutach inhalacji niech zrobi trening. Będzie zaskoczony i to mile, bo wydolność się poprawia. A znowuż po wysiłku fizycznym bierzemy inhalację, robimy, żeby uniknąć zakwasów. Miałam taką sytuację, akurat mój mąż poszedł na koszykówkę, wrócił z naderwanym mięśniem łydki i też u niego zastosowaliśmy inhalację, no bo przecież mamy to w domu, więc od razu była reakcja taka, wrócił późno, więc tutaj nawet nie pojechał na SOR ani nic, tylko żeśmy zajęli się tym wodorem. I też zastosowaliśmy taki okład wodorowy, nazwijmy to, tylko to jest wpuszczanie wodoru w worek, w którym jest noga zamknięta. I proszę sobie wyobrazić, że po tygodniu on już kulę mógł odłożyć. Także sprawdzamy to na sobie. Mam syna, który ma 12 lat i uprawia piłkę nożną. Ma treningi 4 razy w tygodniu, do tego dochodzą jeszcze jakieś tam sparingi, więc tego sportu jest dosyć sporo i urazów również. I właśnie akurat tutaj no, wdychanie plus ten dysk wodorowy, bo fajnie się sprawdza przy nadciągnięciu mięśnia, przy nadciągnięciu ścięgna. No i jeszcze chciałam tutaj dodać, że przy reumatoidalnym zapaleniu stawów jest szybki efekt, bo nawet około tygodnia i już są efekty. Także wodór naprawdę jest niesamowity i bez wodoru nie byłoby życia, także warto się przyjrzeć temu tematowi.
No i tak na koniec, ostatnie zdanie. Moi Państwo, z wiekiem czasu stajemy się tacy przymuleni, tak trudno nam od razu odpowiedzieć na pytania i tacy jesteśmy jacyś tacy nie swoi. Moi Państwo, wodór nam udrażnia kanały, które dostarczają krew do odpowiednich sekcji. I moi Państwo, po takiej kuracji wodorem jesteście innymi ludźmi, inaczej reagujemy i po prostu macie lepszą pamięć. No, czujemy się w ogóle całkiem inni, nie tacy już wiekowi, prawda?
Same zalety. Same zalety i nie ma, słuchajcie, w tę chwilę nie ma skutków ubocznych. Dziękujemy, że mogliśmy się podzielić tą wiedzą o wodorze.
Dziękujemy bardzo.